Dalszy ciąg sprawy korupcji w Opolu. Przesłuchana siostra i siostrzenica poseł Aleksandry Jakubowskiej. Sejm ma poważny problem. Aresztowany poseł Andrzej Pęczak chce brać udział w głosowaniach. Rząd chce, by od lutego polski kontyngent w Iraku zmniejszył się do 1700 żołnierzy. Panorama, Jarosław Kulczycki, dobry wieczór. Irena i Iwona W., siostra i siostrzenica posłanki SLD Aleksandry Jakubowskiej, zostały zatrzymane i przesłuchane przez prokuraturę w Opolu. Przedstawiono im zarzuty pomocnictwa w przekazywaniu łapówek Maciejowi J., mężowi posłanki. Po przesłuchaniu obie kobiety zwolniono.
Policja nie poinformowała, jakie były okoliczności zatrzymania siostry i siostrzenicy Aleksandry Jakubowskiej.
Policjanci z Centralnego Biura Śledczego zatrzymali dwie kobiety do sprawy, która jest już od ponad tygodnia realizowana przez Centralne Biuro Śledcze z Opola, a także miejscową prokuraturę.
Irena oraz Iwona W. zostały przesłuchane przez prokuratora i zwolnione do domu. Według rzecznika opolskiej prokuratury nie zachodziła potrzeba zastosowania środków zapobiegawczych.
Zostały im przedstawione zarzuty pomocnictwa w przekazywaniu łapówek panu Maciejowi J., a to się wiąże z aferą korupcyjną przy ubezpieczeniu elektrowni Opole.
Tydzień temu w tej samej sprawie policja zatrzymała Macieja J., męża posłanki Jakubowskiej, a także właścicieli firmy brokerskiej z Wrocławia, byłą dyrektor opolskiego oddziału PZU i byłego prezesa elektrowni. Wszyscy podejrzani są o wyłudzanie pieniędzy z elektrowni Opole przy ubezpieczaniu jej majątku. Marszałek Sejmu uważa, że Aleksandra Jakubowska powinna rozważyć zrzeczenie się immunitetu lub zawieszenie członkostwa w klubie parlamentarnym SLD.
Nie posuwam się aż tak daleko, żeby obciążać panią poseł Jakubowską winą za wszystko, co może dotyczyć jej członków rodziny, bo nie ma takiej zasady w cywilizowanym państwie prawnym. Natomiast moralny wydźwięk tego typu obciążeń w przypadku posła swoje robi i powinien wywołać reakcję także ze strony pani poseł.
Podobnego zdania jest wielu partyjnych kolegów Jakubowskiej, ale w sojuszu są też głosy bardziej zdecydowane.
Ja jestem z jednej strony przerażony tym, co się dzieje, bo to idzie w rachunek Sojuszu Lewicy Demokratycznej, a z drugiej strony jestem dumny, że służby pana ministra Kalwasa, popieranego przez SLD, i pana ministra Kalisza, członka Sojuszu Lewicy Demokratycznej, czynią swoją powinność.
Aleksandra Jakubowska była dziś nieuchwytna. Jutro lub pojutrze rzecznik dyscypliny partyjnej skieruje wniosek do sądu partyjnego o pozbawienie ją członkostwa w SLD.
Były poseł SLD Andrzej Pęczak, który od 20 listopada przebywa w areszcie, chce uczestniczyć w głosowaniach Sejmu, utrzymywać kontakty z biurem poselskim i dostawać materiały i stenogramy z obrad. List z taką prośbą poseł skierował do marszałka Józefa Oleksego. Pomysł, by Andrzej Pęczak z aresztu przyjeżdżał na głosowania, posłowie zgodnie uważają za niedopuszczalny, a sam marszałek za bardzo teoretyczny. Jednak obecnie obowiązujące przepisy nie pozbawiają uprawnień wykonywania mandatu posła, nawet jeżeli został on tymczasowo aresztowany. Karolina Kozińska.
Z tego miejsca, aresztu przy ulicy Smutnej w Łodzi, tutaj na Wiejską. Taką trasę chce pokonywać Andrzej Pęczak, bo nadal czuje się pełnoprawnym posłem i poczuwa się do swoich obowiązków. Chce głosować, mieć dostęp do stenogramów z obrad i bywać w swoim biurze poselskim. Ten pomysł posłowie od prawej do lewej strony uważają za kuriozalny.
I nie dziwi w tym sensie, że przebywanie w ośrodku zamkniętym, karnym, zapewne jest przedsięwzięciem nudnym. Natomiast dziwi mnie o tyle, że każdy przyzwoity człowiek w tej sytuacji powinien jednak pamiętać, co wolno, a co nie wolno.
Pan poseł Pęczak zademonstrował dużą dozę arogancji i frywolności, organizując korupcyjne praktyki. Myślę, że podtrzymuje ten stan, w którym demonstruje brak rozsądku.
Zdrowym rozsądkiem chcą wykazać się posłowie, dlatego zamierzają jeszcze w grudniu zmienić ustawę o wykonywaniu mandatu posła i senatora, tak aby każdego posła, który trafi do więzienia, można było zgodnie z prawem pozbawić wszelkich poselskich uprawnień. Ale dopóki zmiany nie wejdą w życie, Andrzej Pęczak może zgodnie z prawem pojawiać się na sali sejmowej.
Nie znikają jego uprawnienia. To prawda. Jeżeli prokuratura wyda mu pozwolenie, to Sejm będzie miał kłopot.
Ale nie jest jasne, czy problem w ogóle się pojawi, bo prokuratura, od której zależy decyzja, sprawy na razie nie komentuje. Na tę decyzję czeka także areszt śledczy, w którym przebywa poseł.
Kwestia ta jest przedmiotem spekulacji, ponieważ nie ma decyzji dotyczącej ewentualnej konieczności przewożenia pana posła, także w chwili obecnej sytuacja jest po prostu bezprzedmiotowa.
W poniedziałek prezydium Sejmu zawiesiło od 1 stycznia nowego roku wypłacanie diet i uposażenia Andrzejowi Pęczakowi. Jeszcze w tym miesiącu odbierze on 9 tysięcy złotych pensji i ponad 2 tysiące złotych diety. Karolina Kozińska, Panorama.
Ostra wymiana zdań między posłami w Sejmie. Powód to usunięcie z porządku obrad wniosków o odwołanie z Sejmowej Komisji Śledczej Romana Giertycha i Józefa Gruszki. Taką decyzję podjęło jeszcze wczoraj Prezydium Sejmu za sprawą wicemarszałka Józefa Zycha, który początkowo wstrzymał się od głosu, ale ostatecznie głosował przeciwko rozpatrywaniu przez Sejm tych wniosków. Ostatecznie debata na temat funkcjonowania Komisji Śledczej badającej aferę PKN Orlen odbędzie się jutro. Jan Ciszewski.
Przeciwko decyzji Prezydium Sejmu o rezygnacji z głosowania nad odwołaniem Romana Giertycha i Józefa Gruszki ze składu Komisji Śledczej zaprotestował poseł Marian Marczewski z Socjaldemokracji Polskiej.
Czy nie powinno być, panie marszałku, tak, że to 460-osobowa izba, a nie pięcioosobowe prezydium podejmuje decyzję?
Panie pośle, proszę kończyć, to już nie jest pytanie.
Na wystąpienie posła Marczewskiego zareagował Ludwik Dorn.
Zwracam się do pana marszałka Borowskiego. Może by pan jako przewodniczący partii w rocznicę wprowadzenia stanu wojennego nie delegował na tę mównicę zomowców.
Panie pośle, nadużył pan regulaminowego prawa.
My obserwujemy, że rosną nam szeregi kombatantów, których jedyną zasługą było to, że dzielnicowemu do butelki na mleko nasikali.
Posłowie SLD chcieli, by Sejm jeszcze dziś zajął się odwołaniem dwóch członków Komisji Śledczej.
Panie marszałku, wnoszę wniosek formalny o przegłosowanie przez Wysoką Izbę wniosku o odwołanie z Komisji Śledczej pana Józefa Gruszki i pana Romana Giertycha.
Marszałek Oleksy uznał, że nie jest to wniosek formalny. Uzasadniał, że takie wnioski mogą zgłaszać kluby, koła oraz grupy co najmniej 15 posłów nie później niż 12 godzin przed rozpoczęciem posiedzenia Sejmu. Marek Kotlinowski z Ligi Polskich Rodzin podkreślał, że Lewica nie może decydować o całym składzie komisji.
Lewa strona sali chciałaby, żeby w komisji znajdowali się wyłącznie jej przedstawiciele i aby Sojusz rozpatrywał to wszystko, co się złego działo w sprawach prywatyzacji.
Gdy poseł LPR ponownie chciał wyjść na mównicę, doszło do ostrej wymiany zdań z marszałkiem.
Nie udzielam panu głosu. Zamknąłem tę sprawę.
Dyskusja zakończyła się wyłączeniem posłowi mikrofonu. Jutro w Sejmie odbędzie się debata o pracach Komisji Śledczej. Jan Ciszewski, Panorama.
Rząd chce, by w kolejnej zmianie polskiej misji stabilizacyjnej w Iraku służyło nie 2400 jak obecnie, ale 1700 żołnierzy. Dodatkowych 700 pozostałoby w kraju jako rezerwa gotowa na przerzut do Iraku w razie zagrożenia. Rząd zwrócił się ponadto do prezydenta o przedłużenie polskiej misji do końca przyszłego roku. Wojciech Nomejko.
Od kilku już miesięcy politycy i wojskowi mówili o stopniowym zmniejszaniu polskiego kontyngentu w Iraku. Od lipca ubiegłego roku w Iraku służyło ponad 7 tysięcy naszych żołnierzy. Początkowo wielonarodowa dywizja pod polskim dowództwem liczyła ponad 10 tysięcy żołnierzy z 23 państw. Po marcowym zamachu bombowym w Madrycie nowy rząd hiszpański zdecydował o wycofaniu. Razem z Hiszpanami z Iraku wyjechali żołnierze Nikaragui, Hondurasu oraz Dominikany. Po porwaniu filipińskiego kierowcy rząd tego kraju zdecydował o wycofaniu prawie 400 żołnierzy.
W wyniku tych decyzji w dywizji pod polskim kierownictwem pozostało około 7 tysięcy żołnierzy z 15 państw. Pojutrze misję w Iraku zakończą Węgrzy. Również ukraiński parlament chce, by 1600 żołnierzy z Ukrainy wróciło do kraju.
Na pewno decyzję podejmie nowy prezydent i potwierdzi lub nie, że wykona rezolucję czy uchwałę Parlamentu Ukraińskiego. W tej chwili za wcześnie byłoby mówić o konsekwencjach, skutkach, ponieważ nie ma decyzji władz wykonawczych Ukrainy.
Zmniejszenie polskiego kontyngentu ma nastąpić w pierwszej połowie lutego przyszłego roku, po przeprowadzeniu w Iraku wyborów.
Luki po naszym zmniejszeniu nie będzie wypełniał nikt. My przejmujemy zadania po wycofującym się zespole transportowym węgierskim.
Polska przygotowała w przyszłorocznym budżecie MON na iracką misję 216 milionów złotych. Większość kosztów z nią związanych ponoszą Amerykanie. Oni też pomagają Polsce w wyposażeniu. Zmniejszenie polskiego kontyngentu nie oznacza, że z Iraku wyjedzie również sprzęt. Wręcz przeciwnie. Polecą tam śmigłowce Mi-24, pojadą transportery opancerzone. W sumie polscy żołnierze będą mieli do dyspozycji m.in. ponad 100 pojazdów opancerzonych i 31 Hummerów. Wszystko po to, by zwiększyć ich bezpieczeństwo podczas misji. Wojciech Nomejko, Panorama.
Na polski rynek wchodzi nowa, tania linia lotnicza Central Wings. W całości należy ona do LOT-u, którego władze jeszcze rok temu po debiucie Air Polonii przekonywały, że tanie linie nie są dla dużych przewoźników zagrożeniem. O polski rynek toczy się walka. Jedne linie upadają, inne chcąc przetrwać wprowadzają promocje. Jeszcze do niedawna nie do pomyślenia. Kupując dziś bilet powrotny na maj do na przykład Rzymu, zapłacimy łącznie z podatkami i z opłatami 200 zł. Danuta Dobrzyńska.
Central Wings zapowiada połączenia do najważniejszych miast w całej Europie. Jednak tanie przeloty to tylko część działalności spółki. Reszta to przejęte od lotu czartery, na których nie sposób nie zarabiać. Dlatego firma, jak zapowiada jej prezes, powinna szybko zacząć przynosić zyski. Już za 2 lata. Flota to na razie 5 lotowskich Boeingów.
Na początek jest to flota wystarczająca i daje dobrą podstawę do dalszego rozwoju tej floty w przyszłości.
Polski rynek to łakomy kąsek. Tylko w ciągu 3 pierwszych kwartałów tego roku podróż samolotem wybrało o 1 200 000 Polaków więcej niż w zeszłym.
Okazało się, że to nie jest tak, że od lotu się klienci odwracają. Wytworzyła się zupełnie nowa kategoria klientów, którzy się do samolotów przesiedli. I LOT postanowił z tego tortu swój kawałek zjeść.
Tradycyjny przewoźnik, by być konkurencyjny na rynku niskich cen, musiałby drastycznie obciąć koszty. To oznaczałoby także duże zwolnienia. LOT restrukturyzuje się, ale powoli. Decyzja o powołaniu nowej spółki nie znajduje jednak uznania w oczach ekspertów.
Jeżeli nadal będą dominowały takie doniesienia z wewnątrz LOT-u, że działalność czarterowa jest deficytowa, To trudno mi uwierzyć, że działalność na bardziej konkurencyjnym rynku tak zwanych tanich przewoźników może okazać się w przypadku tego przedsiębiorstwa sukcesem.
Konkurencja nie boi się nowej spółki. Trwa walka o rynek letnich połączeń. Tymczasem nowy przewoźnik rozpocznie działalność dopiero w lutym.
Zawsze cieszą nas wszelkie próby stworzenia tanich przewoźników, dlatego że przede wszystkim będzie się to skupiało na promocji taniego latania i taniego podróżowania po świecie.
Do tej pory narodowi przewoźnicy kilkukrotnie próbowali tworzyć tanie linie. Udało się jedynie Lufthansie, która utworzyła Germanwings. Po upadku Air Polonii na polskim niebie rozpoczęła się walka o klientów. Nowi przewoźnicy będą musieli znaleźć nowe sposoby kuszenia, bo obniżyć cen już się nie da. Jednak niezależnie od tego, które linie przegrają, klienci już wygrali, bo pojawiła się możliwość wyboru. Danuta Dobrzyńska, Panorama.
W przyszłym tygodniu zaczną się procesy czołowych osobistości reżimu Saddama Husajna, zapowiedział iracki premier Iyad Alawi. Sam Saddam Hussein będzie sądzony najprawdopodobniej w pierwszym kwartale przyszłego roku. Władze irackie ujawniły, że Saddam jest więziony w amerykańskiej bazie Camp Cropper przy bagdadzkim lotnisku. Premier Alawi poinformował też o zabiciu Hassana Ibrahima Farhida, jednego ze zaufanych współpracowników szefa Al-Kaidy w Iraku, Abu Musaby al-Zarqawiego. Aresztowano też dwóch innych terrorystów. Wszyscy trzej uczestniczyli w egzekucjach zakładników. Terroryści Zarqawiego po raz drugi w ciągu ostatniej doby przeprowadzili atak na wjazd do Zielonej Strefy w Bagdadzie, gdzie mieszczą się najważniejsze urzędy i ambasady. Według różnych źródeł zginęło od 1 do 7 osób, a 20 jest rannych. A na Ukrainie zamieszanie wokół jednej z najbardziej wpływowych osób w państwie, szefa administracji prezydenckiej Wiktora Medwedczuka. Najpierw pojawiła się informacja, że ustąpił on ze stanowiska, potem sam Medwedczuk oświadczył, że to nieprawda i tylko Leonid Kuczma może go zdymisjonować. Nie są jasne kulisy tego, co dzieje się w otoczeniu prezydenta. Dziennik Financial Times, powołując się na zastępcę Medwedczuka, Wasyla Baziwa, napisał, że Wiktor Janukowycz namawiał prezydenta Kuczmę do użycia wojska przeciwko pomarańczowej rewolucji. Sam Janukowycz nazywa doniesienia Brytyjczyków kłamstwem. Iwona Parchimowicz.
Financial Times twierdzi, że władze Ukrainy były o krok od rozpędzenia siłą masowych demonstracji w Kijowie po drugiej turze wyborów prezydenckich. I rzeczywiście setki tysięcy ludzi zgromadzone na Placu Niepodległości obawiały się prowokacji. Opozycja ostrzegała o możliwości użycia siły, zwłaszcza w pierwszych dniach pomarańczowej rewolucji. Sztab Wiktora Juszczenki otrzymywał informacje o mobilizacji jednostek MSW i wojska. 25 listopada, w dniu wizyty Lecha Wałęsy w Kijowie, władze ponoć nosiły się z zamiarem oczyszczenia terenu wokół zablokowanych przez demonstrantów budynków państwowych.
Cytowany przez brytyjski dziennik zastępca prezydenckiej administracji Wasyl Baziw wyznał, że na prezydenta Kuczmę wywierano naciski, by wprowadził stan wyjątkowy. Mówiono mu, że powinien wykorzystać siły państwa. Tymczasem prezydent Kuczma od samego początku był przeciwny użyciu siły. Baziw nie wymienił jednak nazwiska Janukowicza. Financial Times, pisząc o naciskach Janukowicza na Kuczmę, powołuje się na zachodnie koła dyplomatyczne w Kijowie. Oprócz szefa rządu o użycie siły wobec demonstrantów miał zabiegać też szef prezydenckiej administracji i jeden z najbardziej wpływowych ukraińskich polityków Wiktor Medwedczuk. Natomiast Wiktor Janukowicz twierdzi, że przez cały czas trwania kryzysu nie było mowy o wyprowadzeniu wojska, a on tylko prosił o zaprowadzenie porządku na ulicach Kijowa i przestrzeganie konstytucji. Jak było naprawdę, wyjaśnią historycy. Tymczasem komisja śledcza ukraińskiego parlamentu zajmująca się sprawą choroby lidera opozycji wznowiła pracę po tym, jak konsylium lekarskie stwierdziło, że Wiktora Juszczenkę zatruto dioksynami. Następne posiedzenie odbędzie się jednak po powtórce drugiej tury wyborów wyznaczonej na 26 grudnia. Najwyraźniej parlamentarzyści chcą, by wszystkie siły polityczne powstrzymały się przed zbyt pochopnymi oskarżeniami w czasie kampanii wyborczej. Iwona Parchimowicz, Panorama.
Po 4 latach dochodzenia francuski wymiar sprawiedliwości ustalił, że przyczyną katastrofy samolotu Concorde w lipcu 2000 roku była metalowa część innej maszyny pozostawiona na pasie startowym. Wskazano też na błędy w konstrukcji samolotu. Ciąg zdarzeń, które doprowadziły do tragedii, wydaje się nieprawdopodobny, a jednak miał miejsce. W katastrofie zginęli wszyscy znajdujący się na pokładzie, 113 osób oraz 4 osoby na ziemi, w tym dwie Polki, które pracowały w hotelu zniszczonym przez samolot.
Prokurator Xavier Salva powiedział, że to fragment z tytanu, jaki odpadł z samolotu DC-10 amerykańskich linii lotniczych Continental Airlines, przedziurawił drugą lewą oponę Concorda, gdy ten startował z lotniska Roissy. Wywołało to ciąg zdarzeń, które doprowadziły do katastrofy. Wkrótce po starcie Concorde zapalił się i runął na ziemię. Eksperci źle ocenili też zabezpieczenie zbiorników paliwa znajdujących się w skrzydłach Concorda. Francuska prokuratura jest zdania, że amerykańskie linie lotnicze Continental mogą zostać pociągnięte do odpowiedzialności, ponieważ nie dopełniły obowiązku należytej troski o swoją maszynę, która startowała kilka minut przed Concordem. To, co odpadło z DC-10, było kawałkiem stopu tytanu, znacznie bardziej twardym od aluminium, a zamiana tytanowej części na aluminiową nie była autoryzowana przez władze amerykańskiego lotnictwa cywilnego. Katastrofa z lipca 2000 roku doprowadziła ostatecznie do wycofania Concordów z użycia przez Air France i British Airways.
Na scenie warszawskiego Teatru Syrena trwają ostatnie próby przed jutrzejszą premierą opery za 3 grosze Bertolda Brechta z muzyką Kurta Weilla. Najnowszą inscenizację reżyseruje Laco Adamik. Opera za 3 grosze to najczęściej wystawiany dramat na światowych scenach. Temat sztuki zaczerpnął Brecht z opery żebraczej angielskiego poety Johna Gaya z końca XVIII wieku, a jej akcję przeniósł w kręgi półświatka. W Polsce opera doczekała się ponad 60 inscenizacji. Na próbie była Elżbieta Kapkowska.
Laco Adamik odczytuje dziś sztukę inaczej niż przed laty. Mówi, że to dramat o losie człowieka, miłości i śmierci. Kiedy w 1929 roku opera za 3 grosze weszła na polskie sceny, towarzyszyła jej atmosfera skandalu. Leon Schiller, który wystawił dramat w Teatrze Polskim, zamówił przekład songów u Władysława Broniewskiego, znanego ze swych lewicowych przekonań. Ostry społeczny wydźwięk sztuki atakującej burżuazję nie spodobał się cenzurze. Dzisiaj sztuka wciąż wzrusza i przejmuje swą wymową.
Być może dlatego, że czasy się zmieniły i wróciliśmy do drapieżnego kapitalizmu. Mamy polską subspecję z kapitalizmu, która jest wyjątkowo drapieżna i bezwzględna.
Nowego tłumaczenia songów Brechta dokonał Roman Kołakowski, bo zdaniem Wiktora Zborowskiego od prapremiery tylko język nieco się zmienił.
W zasadzie taka już klasyka, jaką jest opera za 3 grosze, nie starzeje się w ogóle, ponieważ świat nie pozwala się zestarzeć.
Fundacja strzegąca praw autorskich do muzyki Weilla rygorystycznie przestrzega, by nie dokonywano żadnych zmian w aranżacji songów. Dla aktorów to wyjątkowe wyzwanie.
Trzeba się troszkę nad tym pochylić, czy ja mam na to siłę i czy mam na to papiery, żeby w takich tonacjach, jak Weill to napisał, próbować wyśpiewać.
Brecht, który tworzył nowe zasady w teatrze XX wieku, wierzył, że przejdzie do historii, chociażby jako autor gorzkiej maksymy. Wpierw żarcie, potem moralność. Elżbieta Kapkowska, Panorama.
Dzieło sztuki, tylko tak można mówić o najwyższym wiadukcie na świecie, który został dziś oddany do użytku na południu Francji. Uroczystość uświetnił prezydent Jacques Chirac, który podkreślał, że 1000 ludzi przez 3 lata pracowało w najtrudniejszych, często niebezpiecznych warunkach, ale efekt przeszedł najśmielsze oczekiwania. Jacek Biernacki.
Oto wiadukt nad doliną rzeki Tarn w masywie centralnym. Konstrukcja wysmakowana, wszak Francuzi są estetami. Nie stworzył go jednak Francuz, a Brytyjczyk, lecz nie byle kto, sam Norman Foster, jeden z najsłynniejszych architektów świata. Mój wiadukt przecina dolinę z delikatnością motyla i nie burzy piękna krajobrazu, podkreśla Sir Norman. Podczas budowy cały czas używano do pomiarów nawigacji satelitarnej GPS. Dlatego wymiary potężnych przecież elementów konstrukcyjnych mogą różnić się od projektu o najwyżej 5 mm, a dokładność montażu wynosi 1 mm. I o dziwo nie przekroczono budżetu budowy 400 milionów euro. Wiadukt ma 2,5 km długości. Najwyższy pylon sięga 343 metrów i jest o 19 metrów wyższy od wieży Eiffla. Jezdnia przebiega 270 metrów ponad rzeką.
Na zakończenie budowy czekali z utęsknieniem kierowcy, którzy omijali przez masyw centralny wiecznie zatłoczoną w sezonie autostradę Słońca, Paryż-Lyon-Marsylia, albo zmierzali do hiszpańskiej Katalonii. Autostrada A75 z Clermont-Ferrand do Montpellier była wygodną alternatywą, ale tylko do Doliny Tarn. Tu autostrada urywała się, na lokalnych drogach tłoczyły się setki samochodów. Teraz problem odpadł, ale wygoda kosztuje. Za przejazd przez wiadukt samochodem osobowym trzeba zapłacić 6,5 euro w sezonie i 4,90 poza sezonem. Kierowcy ciężarówek cały rok płacą 23,40. Wiadukt zbudowała bowiem prywatna firma, ma koncesję na 75 lat, ale chce, by koszty zwróciły się w ciągu 10 lat. Pod warunkiem, że dziennie przejedzie tędy 11 tysięcy pojazdów, a w sezonie 3 razy tyle. Jacek Biernacki, Panorama.
Aż się w głowie kręci. Francja ma kolejną atrakcję turystyczną, jakby miała ich mało, ale trzeba przyznać, że widząc to dzieło ludzkiego geniuszu, aż się chce jechać nad dolinę rzeki Tarn. A za chwilę o pogodzie Agnieszka Dymecka. Ja życzę Państwu miłego wieczoru. Do zobaczenia.